Bagietki wystygły, przenocowały w worku foliowym przez noc. Dzięki temu jeszcze, powiedzmy, tam się wytworzyła para i nie stwardniały, są mięciutkie. Taki właśnie efekt chciałem uzyskać. Nadają się idealnie właśnie do kanapek a la Subway, różnorodnego typu hot dogów, kanapek czy zapiekanek. Do przygotowania bagietek typu Subway potrzebujemy oczywiście bazę, czyli mąki. Mąka typu sześćset pięćdziesiąt bądź oczywiście pszenna, bądź mąka chlebowa. Do tego smalec pieprzowy, masło, cukier, sól, drożdże, melasa oraz woda. W wszelakich wyrobach piekarniczych, cukierniczych e, ważna jest dokładność co do grama, więc warto mieć w swoim mm, zanadrzu wagi kuchenne oraz taką wagę powiedzmy do mniejszych gabarytów, czyli do odważenia drożdży, soli, cukru. Możecie to zakupić na internecie, koszt około dziesięć do piętnastu złotych. Foremka do bagietek, wałek, ale raczej to każdy ma. No i taki spryskiwacz wody. Zacznijmy od drożdży. Drożdże Caputo. Nie jest to żadna reklama, ale są to bardzo dobre drożdże. Nigdy mi się nie zdarzyło, żeby one były nieproduktywne, tak zwane martwe. Czasem to się zdarza w tych takich, powiedzmy, torebeczkach. Woda, temperatura dwadzieścia siedem, około trzydzieści dwa stopnie między y, tymi parametrami. I trzeba to dobrze rozpuścić. Jeszcze słowo odnośnie melasy. Melasy można zastąpić sodem jęczmiennym, miodem bądź syropem klonowym. Ten produkt daje nam przede wszystkim fajny kolor pieczywa oraz chrupiącą skórkę. Warto mieć też to na swoim podorędziu. Mąkę należy oczywiście przesiać. Dodajmy od razu trochę melasy do tego, do drożdży, aby też się ładnie wszystko ze sobą połączyło. siedem i pół grama. siedem i pół gramów melasy. Wsypujemy od razu sól, cukier i do robota kuchennego.
Średnie obroty siedem dziewięć minut. Dodajemy powoli wodę, następnie smalec i masełko. Stolnicę podsypałem semolą, czyli taką mąką włoską, która ma taką bardzo drobną strukturę. Idealne ciasto. Nawet nie trzeba tej mąki. Ciasto się nie klei. Idealna struktura. Prima sort. Super. Przykrywamy pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut i działamy dalej. Jak jest? Tak jest! Pięknie ciasto podwoiło swoją objętość. Teraz to przełożę na stolnicę, podzielę na trzy części. Oh. Dobra. Czyli na cztery części. Po sto gramów zrobimy. Albo nie, zróbmy. Trzy bagietki są trzy. Te to będzie. Będą takie duże. I zagniatamy ciasto do środka.
Robiąc taką łezkę, dzióbek. Następnie psz, psz, psz. Kręcimy i odstawiamy. I z każdym ciastem tak samo. Zostawiamy na pięć minut pod ściereczką. I teraz rozwałkowywujemy. Średnica około dwudziestu do dwudziestu dwóch centymetrów. I zawijamy. I teraz te końcóweczki ściskamy i dociskamy lekko. I tak przygotowaną bagietkę przekładamy albo na blachę wyłożoną papierem do pieczenia, albo na taką dedykowaną blachę do bagietek. Psikamy wodą obficie. Tak przygotowane bagietki odkładamy w ciepłe miejsce, na przykład obok kaloryfera w sezonie grzewczym, ewentualnie do piekarnika, w którym tylko się świeci e, lampka. Mamy bagietki. Teraz tak. Ta bagietka będzie bez niczego, czyli ta jak sobie leży, bez żadnych ulepszaczy. Środkową zrobimy z samym białkiem i kurzym, żeby kolorku chwyciła. A tą skrajnie na prawej stronie zrobimy białeczko oraz ser cheddar. Zobaczymy, co z tego wyrośnie. Jestem ciekaw. Cheddar.
Chciałem jeszcze posypać sezamem, ale niestety skończył mi się. Piekarnik rozgrzany do dwustu czterdziestu pięciu stopni. Przygotowałem sobie już spryskiwacz. I teraz trzeba to włożyć. I obficie spryskujemy. Zmniejszamy temperaturę do stu osiemdziesięciu stopni. Czas operacyjny siedemnaście minut. Za trzy cztery minuty jeszcze, no dobra, powiedzmy za sześć, spryskam ponownie wodą. I oto są one, domowe bagietki. Zanim, zanim je przełożę na kratkę, żeby odpoczęły, pokażę Wam, jak wyglądają z bliska. Są małe pęknięcia na bagietce z serem. O wiele większe tutaj. Pewnie źle docisnąłem ostatnią warstwę. Zdarza się. Ale ogólnie wyglądają zacnie. Na piętnaście minut do wystygnięcia. Następnie przełożyć do foliowej siatki, aby one były mięciutkie, bo mięciutkie buły są w Subwayu. I jutro będziemy tworzyć kanapeczki mm, odzwierciedlone z Subwaya, tylko z tym małym takim myczkiem, że będzie to z grilla. Bagietki wystygły, przenocowały w worku foliowym przez noc. Dzięki temu jeszcze, powiedzmy, tam się wytworzyła para i nie stwardniały, są mięciutkie. Taki właśnie efekt chciałem uzyskać. Nadają się idealnie właśnie do kanapek a la Subway, różnorodnego typu hot dogów, kanapek czy zapiekanek.
Dzięki za uwagę. Film bardzo króciutki, ale pisaliście w komentarzach, po co tracić piętnaście minut życia, żeby oglądać tak złożony przepis, więc podzieliłem odcinek z kanapkami a la Subway na dwie części. Merytoryczny, konkretny na bagietki oraz na składanie już kanapek. Ale ten film będzie za kilka dni już na kanale, więc kolego, koleżanko, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli możesz. Daj łapę do góry, napisz w komentarzu, co mam przygotować kolejnym razem. Niech algorytm zaszaleje, zwariuje i wybije mnie na a, stronę główną, czy hity na czasie.